Służby mundurowe, służby specjalne przez Platformę Obywatelską są po prostu rozmontowywane. Osłabia to bezpieczeństwo naszego państwa. No, pierwszym przykładem chociażby byłoby przygotowania do Euro 2012. Nie wiem, czy Państwo wiecie, 2-3 miesiące temu z Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu jednokrotnie naraz odeszło wysoko sytuowanych 18 oficerów, którzy byli szefami, naczelnikami najbardziej strategicznych wydziałów w tej komendzie. Między innymi byli odpowiedzialni za bezpieczeństwo w trakcie Euro tutaj we Wrocławiu. Po raz pierwszy spotkałem się z takim lawinowym odejściem tylu wysoko postawionych funkcjonariuszy. Donald Tusk z mównicy sejmowej wciąż atakuje mnie, mówiąc, że jestem skandalicznym przykładem młodego emeryta. Tylko że kto tak naprawdę zmusił mnie do tego, abym odszedł z Centralnego Biura Antykorupcyjnego? Jego polityczni aparatczycy. Ja chciałem nadal służyć i pracować w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, aby móc wykorzystywać swoją wiedzę, doświadczenie, chociażby szkolić młodych adeptów pracy pod przykryciem. Uniemożliwiono mi to. Natomiast chciałbym podkreślić, że moja emerytura dzisiaj jest zawieszona i jej nie pobieram. Natomiast nie można tak swawolną ręką, jak robi to Platforma Obywatelska, traktować tych, którzy na co dzień narażają życie, stojąc na straży bezpieczeństwa naszego państwa. Ci funkcjonariusze wielokrotnie stają się inwalidami, tracą zdrowie w trakcie swoich działań. Nie będę tutaj wchodził jakby w szczegóły tego, natomiast no, tego typu propozycje ewidentnie rozmontowują polskie służby i zagrażają bezpieczeństwu państwa. Był problem z łącznością na Stadionie Narodowym. Do dnia 15 maja były zapewnienia, że ta łączność zostanie policji zapewniona. Dziś nie mamy stuprocentowych informacji, że policja dzisiaj może skutecznie funkcjonować podczas zabezpieczenia imprez na Stadionie Narodowym. Podczas ostatniej wizyty Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych w miejscu dowodzenia stały puste biurka i policja nie miała zapewnionego sprzętu. Do dziś nie mamy informacji, czy to zostało zmienione.